Witajcie kochani. Słuchajcie, zrobiłam sobie dzisiaj, odłączyłam moje karty, bo ja i tak je traktuję jako tarota. <laughs> Ale lubię te obrazki, one do mnie jakby przemawiają, więc odłączyłam je dzisiaj od energii tarota jako takiego. Mam nadzieję, że to zadziała. Znaczy, no, oczyściło się, pokazało, więc zobaczymy, co będzie z tym. Prosiłam o to po prostu, żeby w energii światła działały silniej i po prostu tyle. Były w moich rękach narzędziem światła. O to. Dobra. Może powinnam zrobić ogólnie takie na początek przywitanie. Kochani. Grudzień będzie interesującym miesiącem pewnie. Nie mam pojęcia, jak to się energetycznie rozłoży, jestem właśnie sama ciekawa, zobaczymy, ale na pewno bardzo ważnym momentem tego miesiąca dla mnie osobiście i myślę, że to jest bardzo silna energia, jest 21 grudnia. Tam się coś zmienia, ja nie wiem co, nie będę Wam tutaj kombinować, że wiem, ale po prostu silnie czuję, że to jest moment, w którym jakby energia zacznie się inaczej toczyć. Widziałam takie filmiki tam 10.10, 11.11, że to jest jakaś brama i pewnie jest, tak? Ale ja jakby tego energetycznie nie czuję dużo, ale ten 21, no czuję, że to będzie coś dużego. No zobaczymy, jak to pokażę też w czytaniu, tak? Dobra. Witam Was serdecznie. Dla lwa na grudzień chciałam zrobić czytanie. I robiłam te wszystkie czytania, zrobiłam z taką nawet rozpiskę według tej rozpiski, a teraz po prostu polecę. Słuchajcie, mam ochotę dzisiaj, sorry, ale dzisiaj mam ochotę zrobić to inaczej. Więc po prostu będę sobie wyciągać karty i mówić historię i tyle. Okej. Co w grudniu? Co w grudniu dla lwów? No dobra, słuchajcie. Pierwszą kartą jest dziecko, child.
A jak widzimy, to nie jest dziecko. To jest po prostu młoda kobieta, młoda kobieta. Są cykle, tu jest taka jakby młoda osoba budząca się do życia, do duchowości. Tu jest duży potencjał jakby, tak, w tym czuć. Czuć po prostu, że macie dużo w sobie i dużo światu do zaoferowania, ale to tak jakby czuję, że jest zablokowany w jakiś sposób, tak? Bo to jest takie uczucie, jakbyście mieli jakąś taką pętelkę w sobie, gdzieś tam to jest wszystko zbyt... Zamiast pójść tam jakby, gdzie was serce rwie, to wy... Właśnie tutaj serce jest też na górze, jest? Czy mi się wydawało? Takie mam uczucie, że to jest serce po prostu. Zamiast pójść tam, gdzie serce was rwie, to wy macie takie... Wahacie się po prostu jeszcze. A to pokazuje ta karta, że macie wiele ścieżek do wyboru i że wiele z nich może być naprawdę dobrych. Żeby się nie bać po prostu jakby poczuć, która z tych ścieżek jakby bardziej dla was świeci, dosłownie. Do tego jakby mówi mi ta karta następna, że macie na to czas, macie czas na to, na ten wybór, nie musicie się z tym śpieszyć. Ale też jest takie uczucie takiego właśnie, że to uczucie się w was rozpala, że tutaj jakby może przez waszych opiekunów też jakby jest <laughs> tak rozpalane i podniecane, żebyście poszli w odpowiednią, jak takie wiecie, jak kiedyś były takie pompy do ognia, żeby chyba w tych ukowali, żeby rozpalić ogień mocniej. No to jest takie uczucie tutaj, jakby to było u was takie właśnie rozpalane, żebyście byli pewni bardziej co wybrać. A do tego macie Blade. Ta karta mi z kolei mówi o takiej bardzo czystej, jasnej energii, która odcina wszystko to, co nie jest dla was najlepsze i jakby tu jest jasność po prostu się pojawia, tak? Jakby, bo ja mówię teraz tak jakby w czasie, jak to się będzie działo. To się tak fajnie w taki krąg układa. Do tego macie, bo wam się wydaje, jest takie uczucie, że żeby to zrobić, co na tą drogę, na którą chcielibyście najbardziej pójść, że musicie coś poświęcić, a tutaj jest takie uczucie, że wcale nie. Też jest ta karta, ale w odwróceniu. No i co ta karta mi mówi w odwróceniu? W odwróceniu to jest takie uczucie, słuchajcie, jakbyście, jakby to był jakiś ból, tęsknota za jakąś stratą, z jakimś bliskim. Takie, wiecie, jakby ktoś starał się ochronić kogoś, wiecie, z góry, jak taki daszek. Tutaj jest coś takiego, że wy się martwicie, że to, co wyście wybrali, może nie być dobre dla waszych najbliższych, może. A do tego macie Burzę, ale też odwróconą, czyli znowu ta blokada, która tutaj się łączy z tym. Wy macie jakby cztery karty blokady, tak jakbyście martwicie na zapas, martwicie się właśnie, że musicie coś poświęcić, martwicie się, że może to kogoś zranić, ta wasza decyzja. I przez to tutaj jest blokada, ta burza nie może ruszyć do przodu, słuchajcie, nie może was oczyścić, nie może tak jakby, bo to jest piękna energia tak naprawdę, ona wrzuca siłę i moc i jaką lekkość w nasze życie. A wy jakby to blokujecie, tak? No dobrze, co się jakby z zewnątrz dzieje, co wam to się dzieje, dlaczego z zewnątrz? No nie ma tutaj nic z zewnątrz, słuchajcie. Tak naprawdę jest tylko w was. Tutaj z zewnątrz jest jakby wsparcie i światło i wszystko, tak? A co jest w was? No w was są blokady i wszystko. No zobaczymy. Też jest, zobaczcie, słońce. Tutaj jest karta słońca. Czyli gdzie jest ta blokada? Skąd się ta blokada bierze? Skąd się ta blokada bierze? To mi od razu wyszło. To są jakieś wasze, słuchajcie, duchy przeszłości po prostu. To jest coś, co gdzieś z przeszłości macie. Tutaj wy jesteście gotowi na tą zmianę, to jest silnie pokazane, ale wy, jakieś duchy z przeszłości was tutaj trzymają tam, gdzie jesteście, tak? No dobra. Co należy pożegnać? Należy pożegnać wszystko, co nie jest dobre, tylko dla was i tu myślimy tylko o sobie. Trzeba pożegnać wszystko, co nie jest w prawdzie z nami, po prostu. Tutaj należy silnie myśleć o sobie w tym, tak? Dobra. Co jest, na co by się otworzyć, jest dobrze. No, widzicie, znowu jest odwrotnie. To jest ta karta właśnie takiej dla mnie zamartwienia się, ale to też właśnie jakby ma wspólnego. Tutaj ogólnie nie czuję w tym rozkładzie tutaj takiego zamartwiania się. To jest bardziej taka blokada, takie wiecie, takie długie terminowe, takiej smutku trochę, ale nie ma tutaj nic takiego strasznie ciemnego. A tutaj jest jakby pokazane, że wy się boicie, że jak dokonacie jakichś zmian, to może być dużo zmartwień, dużo lęków, dużo stresu, że tak jakby się trochę czujecie bezpiecznie tam, gdzie jesteście. Ale tutaj jakby mówi, że to wcale nie tak, nie? Dobra, co będzie, jeżeli zrobicie właśnie jakąś tam zmianę? Jeżeli się zdecydujecie wybrać tą ścieżkę taką, co się boicie, że może być właśnie jakaś poświęcenia się. No kochani, transformacja tylko i wyłącznie pokazuje, że to jest dla was dobre. Dobrze. Dobrze. Jaka jest główna lekcja tego miesiąca po prostu, tak?
Macie rabbit, króliczek, czy zając, zając chyba. Ja ich nigdy nie odróżniam, sorry. <laughs> Ale to jest powiedziane, słuchajcie, teraz jest czas szczęścia. To jest wasz jakby szczęśliwy czas. Ona w ogóle z małymi króliczkami, widzicie, to też jest takie jakby uczucie, że to jest dobry czas na nowe idee, nowe pomysły, tak, na coś nowego. I w ogóle ona tak się świeci, to jest dużo szczęścia, dużo spełnienia takiego i też właśnie to, co jest odwrotnością tego, co ja czułam w tym rozkładzie, bo w tym rozkładzie czułam taki trochę smutek, taką trochę tęsknotę za czymś, czego nie możemy mieć, wiecie, a tutaj jest właśnie wręcz przeciwnie, taki nowy początek, taka radość wynikająca trochę z ekscytacji, że coś nowego się zaczyna. Tu nie ma jakichś szalonych uczuć, ale to jest zupełnie jakby też tak delikatne uczucie, ale zupełnie na drugiej stronie wagi jakby, nie, wiecie. <laughs> Użyj swój umysł mądrze, tak? Ale zobaczcie, jak to jest piękna energia tej świnki różowiutka na błękitnym obłoczku. To jest takie trochę jakby marzenie aż, tak? Taki marzyciel, ale to jest cudowna energia, to od razu Wam mówię. Tu jest taka lekkość i takie, no, szczęście. Cokolwiek Was hamuje, słuchajcie, spójrzcie na to może z jakiejś innej strony w tą pełnię, bo zaczyna się jakby grudzień prawie właściwie od niej, od jej energii i to może być energia, która się będzie ciągnęła przez pół miesiąca, więc może tutaj jest właśnie ten proces oczyszczający dla Was się zacznie i coś tutaj się w Was rozwinie, co Wam da takie właśnie poczucie, że to jest to, że niczego Wam nie brakuje, to jest właśnie to, nie? Wiecie. Strasznie jest szybkie to czytanie, ale mam wrażenie, że wszystko już powiedziałam, co jest do powiedzenia, więc nie będę tutaj tego rozwijać. Dam Wam tylko jedną kartę jeszcze jakby, bo tutaj wszystko było o pracy, na związki, co Wam mówi. I damy jeszcze jedno przesłanie od aniołów. Na związki. The medallion. Medalion. No medaliony mi się pokazują czasami w czytaniach, nawet wczoraj miałam jeden. Znaczy, bo właściwie w czytaniach dla innych pokazało mi się tylko raz, ale takich, które robiłam dla siebie. To jest tak jakby, zobaczcie, sięgnięcie po światło, nie? Też. Nie mam pojęcia, co to za karta, bo jak mówię, pierwszy raz dopiero z nich korzystam, ale tutaj czuję energię po prostu tak, jakby wam było coś dawane i wy możecie po to sięgnąć, tak? Dosłownie takie uczucie, że jakby całe to czytanie też jakby też ma do czynienia z waszą tu taką sferą związków, relacji z innymi ludźmi, że tutaj możecie śmiało jakby Wyciągnąć tą rękę po związek, jeżeli czujecie, że na przykład do kogoś macie miętę, <laughs> to możecie się uśmiechnąć może więcej, zwrócić uwagę na tą osobę. Tutaj takie czuję uczucie, że ta osoba może się jakby odwdzięczyć tym samym, bo też będzie zainteresowana. To jest takie uczucie, słuchajcie. Ale ogólnie takiego, to jest bardzo dobra, dobra, dobra energia, bardzo fajna. Trochę otwarcie się na innych, też takie uczucie. Dobra. A teraz jeszcze jedną kartę od aniołów, tak? Dla Was. Wróżki. Jesteś mocno powiązany z wróżkami, a twój cel życiowy łączy się z pomaganiem matce naturze. Co oznacza, słuchajcie, no widzicie, w ogóle tak siedzicie tylko tam, najlepiej wam w tej naturze, tak? To jest tylko takie przesłanie po prostu, żeby korzystać z natury, że taka jakby to, co sprawia, że będziecie się czuli lepiej, to jest właśnie to bycie w naturze, jedzenie zdrowe, zioła, wiecie, przebywanie wśród natury, po prostu kwiaty w domu, takie rzeczy. Korzystać z tej natury i z jej dobrodziejstwa i z tej... Wy w ogóle tutaj jest taka energia, macie taką energię, taką właśnie mięciutką, troszkę jak takie właśnie, takie, no takie wróżki, no fajne to jest, <laughs> fajne, bardzo fajne. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.